Bo mi wyskoczyło na górze.
Aha.
Aha.
No.
Interesujące. Czaszki. Dlaczego wśród czaszek są pieniądze i magazynki?
To są czyjeś zwłoki. Po prostu.
No nie domyśliłem się. Myślałem, że sztuczne.
Chyba jakiś pistolet podniosłem przez przypadek.
O, ja mam...
Ruki, wyrzuć karabin.
Ja nie mam karabinu.
Ja mam karabinek jakiś.
O, ciekawy pistolet.
No to wyrzuć.
Masz ten złoty karabin?
Już, w tej chwili.
O! O!
Czekaj, space.
No kurczę!
A, ej, moją
No.
A masz złoty karabin taki?
snajperkę wyrzuciłem. Oddajcie mi moją snajperkę. Złoty karabin. Czekaj.
A to nie w tym grobie?
Złoty karabin później dopiero się pojawi.
Podobno był w którymś grobie.
Nie, on później się pojawia.
No dobra, trudno. O, snajperkę znalazłem.
To jakiś dziwny.
Wyrzuć to.
Nortix.
Ej, znowu moją snajperkę
Moje, moje, moje.
Ale
wyrzuciłem.
O.
poczekaj!
Oddajcie moją snajperkę.
Ja ci dam snajperkę, jak ty mi dasz karabin, chodź.
<laughs> Ja go cały czas chcę wyrzucić. Ej.
Nie chcę jej, jest brzydka. Tutaj leży w wodzie, zaraz ci zardzewieje.
O, wyrzuciłem, dobra, gdzie jest moja?
Gdzie to wyrzuciłeś? Nie oszukuj, nic tu nie ma.
Ała, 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 ała. Dwie lagi.
Dobra. Ej, gdzieś ją wyrzuciłem.
Nie, nie wyrzuciłeś, oszukujesz mnie.
Mam ją w ręku.
No brawo.
Daleko jeszcze? Dobra, już niedaleko.
Rzucić nie mogę, czemu? No, trzymaj.
Ała, ała, ała.
Kobolty.
Uhu. Jakie koboldy?
To trochę gobliny to przypomina.
Koboldy to są w Dungeons Defenders i łażą z tym... z dynamitem.
O.
A tym małym można fajnie główkę odrąbać. Nie idźmy tam.
Ciemno i straszno.
Dokładnie.
To znaczy pierwsza prawdziwa misja. Jakby ktoś pytał, co ona mówiła.
To pierwsze prawdziwe wyzwanie.
Dobra, trzeba się zasłówka.
Nortix! Jak ty z tej rury spadłeś?
Jakie rury?
Mi tak przeskoczyłeś przeze mnie i się przestraszyłem.
<laughs>
Będą mi się teraz koszmary śnić.
Jakąś broń chyba podniosłem.
Nortix, przesuń się, bo tarasujesz drogę.
No. Jakiś karabin podniosłem.
O, jaki?
Chodźcie tu, nie?
Gdzie jesteś? Jak złoty? Co to jest? No <laughs> Jezu!
Moją broń znowu wyrzuciłem.
Ja ją zebrałem.
Czemu ja swoją broń... Moje...
<laughs> Bo nie możesz kliknąć, musisz przesunąć na to i kliknąć spację i wtedy się
Wyrzucać nie.
Która to była
Aha.
wyrzuci.
twoja? Ta była twoja.
Moja snajperka.
O, to jest ten sam co ja mam. Nie, ten jest lepszy.
Wyrzuciłem.
Roki mi wziął.
Trochę mnie nie zanim nauczę się wyrzucać.
Jejciu, podniosłem to, podniosłem to.
Nie mogę otworzyć. Aha, bo ich się nie da. Dobra, idziemy. A Nortix nie mógł otworzyć, a ja nie. Oszukaństwo. Dlaczego ja ich nie mogłem otworzyć?
Bo jest silniejszy od ciebie.
Dobra, uwaga, bosik tu będzie. Bo ty jesteś kobieta.
O.
Dlatego ja będę prowadzić, jak dostaniemy auto.
<laughs>
Bosik.
Czemu on ma tylko 9 palców?
Przecież on jest banalny. No właśnie.
Te pieski są silniejsze niż on sam.
Już mu tarczę całą zdjąłem. Dobra, to zajmijcie się pieskami, ja zdejmę tego bosika. Ja zabijam bosika.
Ja zabijam go.
Ła, obrywam. Ała. Ktoś mnie uzdrowi. Leżę. Ej, dzięki. Dobra, już do ciebie.
Ja padłem.
Inżesz. Ała. Znowu obrywam. Zabij kogoś. Zabij kogoś. Ja zdejmę zaraz tego. Zdejmę bossa, zdejmę bossa. Jest, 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 jest.
O, piesek mi przyszedł pod nos. Ej, znowu zaraz padnę.
Okej. Okay.
Boże!
O, skrzynka z bronią.
Snajperka i pistolet.
Jaką? O!
A ty chcesz pistolet?
To Ruki idę do ciebie.
Pistolet! Pokaż pistolet.
Jak... Ja biorę pistolet tylko z przybliżeniem.
A. Nie, nie chcę pistoleta.
Z lunetą.
Tak, to czekaj, to ja ci wyrzucę.
Coś mi strasznie... Ale mam fajny pistolet.
Słaba jest.
Taki żółty.
Ja ci wyrzucę zaraz z przybliżeniem.
Dobra, to tak.
Wyrzuciłem.
Czekajcie, gdzie on jest.
Tutaj leży.
Nie chcę go, słaby.
Poczekajcie. Dobra, to w takim razie...
Nie, to nie.
<laughs> Czekajcie, że ta na górze była skrzynka z bronią, jak się nie mylę.
Hej, czemu obok... To wygląda jak amfiteatr. Czemu to jest kibel?
Dobra, panowie, kończymy. Kończymy nagrywać. Boss pokonany. Dziękujemy za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia.